Laudetur Iesus Christus. Dzisiejsze spotkanie z Ewangelii wyjątkowe, wyjątkowo dla mnie poruszające, pokazuje niesamowitą rzecz, że Bóg naprawdę potrafi każdemu poświęcić czas. Ja niestety widzę siebie w tej Ewangelii w roli tych uczniów. Czyli do Boga przychodzi kobieta zdesperowana, której trzeba pomóc i ja niestety w tej sytuacji jestem jak ci uczniowie, którzy mówią: Panie, odpraw ją, bo nam przeszkadza. Ta kobieta była poganką, tak? Więc to jest, myślę, że dosyć istotne. Żaden Żyd nie traktowałby jej poważnie. Żaden Żyd. To jest istotne tutaj. Powiedzmy po naszemu mógłbym ją nazwać dzisiaj takim pseudoateistą, czyli nieprawdziwym ateistą z wyznania, tylko człowiekiem, który jest na tyle leniwy, że jakoś nie chce mu się szukać odpowiedzi, czyli w zasadzie prawie całe moje pokolenie. Tak bym to ujął. I teraz uwaga, co mnie zachwyca w tej kobiecie, ponieważ tu jest coś wyjątkowego, że ta kobieta wiedziała, że w Jezusie jest ratunek. Ta kobieta była przygotowana na rozmowę. Jezus mówił do niej: ty psie, a ona z automatu potrafi, wiecie, przyjąć to wszystko na klatę. Czyli ta kobieta potrafi przyjąć te zniewagi, wiedząc, że w Bogu jest jedyny ratunek. Jakiś czas temu mówiłem takim tytułem wstępu o modlitwie. Czym powinna być modlitwa? I ta kobieta tego doświadczyła, że wejście w relację z Bogiem powoduje całkowitą zmianę życia, powoduje cuda, których doświadczamy. Zatem tu pojawia się pytanie, czy wy faktycznie, autentycznie przylgnęliście do Boga? Czy wasza modlitwa, kochani, jest tak żarliwa, tak gorliwa, może nawet i długa, choć czas tutaj nie ma znaczenia, że odkrywacie, kim jest Bóg? Że rozumiecie, że w Bogu jest jedyny ratunek? Że to hasło, które mówiłem tydzień temu, Boże ratuj, jest tak istotne i kluczowe? Kiedy sobie przypominamy o Bogu? Może w taki sposób to ujmę. Jeżeli na przykład człowiekowi urodzi się dziecko, jest wierzący, to owszem, pomodli się, będzie tam trochę pamiętał, jakieś tam ochłapy rzuci Panu Bogu, ale kiedy nagle nie liczy godzin na modlitwie? Jak to bezradne dziecko zaczyna chorować. Albo jak się okazuje, że ma nieuleczalną chorobę, albo że może nawet się nie urodzić. Wtedy nikt nawet nie pyta, czy minęło 5 minut, czy 10, czy wypełniłem swój obowiązek religijny. Pada na kolana i błaga Boga, tak jak ta kobieta.
No trochę wstyd, ale tak to wygląda. Jaki Bóg musi być kochający, że On to wszystko przyjmuje. Wie, że my to robimy interesownie. Nie po to, żeby Go poznać. Nie po to, żeby się w Nim rozkochać. Kiedy dzieje się źle, od razu pamiętamy o godzinach modlitwy. Pamiętam takie doświadczenie na parafii, kiedy to moi parafianie prosili mnie o modlitwę nad dzieckiem, któremu przestało bić serce. Ja pamiętam, że spędziłem godziny w kaplicy. Dodatkowo odprawiałem mszę świętą, wysyłałem SMS-y do wszystkich, błagając o modlitwę i nie wychodziłem z kaplicy, dopóki nie miałem absolutnej pewności, że Pan Bóg mnie wysłucha. Dopiero wtedy wyszedłem. Miałem absolutną pewność, nie znając jeszcze wyników. Ja wtedy siedziałem godzinę. I co jest przykre w mojej wierze, wtedy, na tamtym etapie, że kiedy już było dobrze, kiedy Bóg dokonał kolejnego cudu, kiedy Bóg potrafił pokazać, że jest Panem życia i śmierci i dał życie temu dziecku, ponieważ wszystko się nagle cofnęło, ja poszedłem do kaplicy podziękować i mi szkoda było 5 minut. No, dziękuję Ci, Panie Jezu, kolejny cud w moim życiu. Przecież to są ochłapy. Jak ja jako ksiądz, jak ja jako katolik mogę tak traktować modlitwę? Gdzie zaufanie do Pana Boga? Dlatego tak dużo mówię o tym, że ta modlitwa powinna być żarliwa. Mogę jeszcze jeden przykład podać, na przykład z waszego życia. Jeżeli ktoś jest praktykującym katolikiem i modli się też w domu, załóżmy, dostał awans w pracy, no to pomodli się, podziękuje Panu Bogu chwilę, minutę, dwie, może nawet mszę zamówi. Ale ile modli się człowiek, który stracił pracę, a wie, że ma na utrzymaniu rodzinę? Nie liczy czasu. Błaga Boga na kolanach, żeby ten dał mu pracę i pomógł utrzymać rodzinę. Przykra sytuacja. Zatem chciałbym sobie zadać to pytanie, porównując moją postawę do postawy uczniów, prawda, że powiedziałem Jezusowi: Panie, już nie ma sensu, odpraw tę kobietę, chodzi za nami i tak dalej, do tej wielkiej gorliwości kobiety, która wiedziała, że wytrzyma ten trudny czas i błagała Boga o ratunek, zadaję sobie dzisiejsze pytanie. Uwaga! Ile osób w swoim życiu przyciągnąłeś do Boga? Ile osób? Ale tak serio. Nie ile zmusiłeś na przykład swoich dzieci, żeby przyszły na mszę świętą, bo trzeba. Ile poprzez swoją postawę, poprzez gesty, poprzez to, w jaki sposób rozmawiasz, poprzez to, ile godzin spędzasz na modlitwę za wszystkich ludzi, których nie lubisz na przykład, albo których kochasz i szanujesz, to już nie ma znaczenia. Ile poprzez taką postawę chrześcijańską ludzi przyciągnąłeś do Kościoła, do Boga, do prawdziwego życia sakramentalnego? Ile?
No właśnie. I to jest przykre, że my jako chrześcijanie przestaliśmy żyć zobowiązaniami płynącymi z sakramentu chrztu. Sami. Sami przestaliśmy tym żyć. Non-stop rzucamy Bogu ochłapy. Jest piękny list napisany przez świętego Pawła, hymn o miłości. Często w słowo miłość wstawiam sobie tutaj słowo Bóg. Tam jest miłość cierpliwa, jest miłość łaskawa, jest miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku i tak dalej, i tak dalej. I w tym fragmencie wstawiam sobie słowo Bóg, czyli Bóg cierpliwy jest, Bóg łaskawy jest, Bóg nie zazdrości. Jedno dla mnie wyjątkowo ważne wezwanie, które chciałbym dzisiaj poruszyć, czyli miłość we wszystko wierzy, czyli Bóg we wszystko wierzy. I ja sobie to od razu biorę w odniesieniu do mnie. Czyli przychodzę do Boga, na przykład w sakramencie spowiedzi i mówię: Panie Boże, ja już więcej nie będę. I co słyszę? No przecież Ci wierzę. Jesteś moim dzieckiem kochanym. Wierzę. I niestety znowu zaczynam robić to samo. Przychodzę za tydzień i znowu mówię: Panie Boże, przepraszam, znowu mi się nie udało. Znowu zgrzeszyłem. I co słyszę od Boga? No przecież ja Ci wierzę. No Bóg we wszystko wierzy. Kiedy przychodzę na przykład błagać o modlitwę za kogoś, bo któryś parafianin mnie poprosił, albo nagle dzieje się źle w moim życiu, padam na kolana i się modlę, wtedy potrafię, prawda? I Bóg wierzy, że ja się zmienię, że będę próbował, że nauczę się wreszcie kochać, ale nagle kiedy tak po prostu, niezasłużenie, jako wielką łaskę otrzymuję to, co prosiłem i wielu z was też, odwracamy się od Pana Boga. Chciałbym pokazać jeszcze, myślę, że jedną dosyć istotną rzecz. Historię Ojca Góry, Dominikanina. Mam nadzieję, że nie pomyliłem. Miałem zaszczyt spotkać tego człowieka. Moje poprzednie parafianki zabrały mnie na Jamną, tam gdzie miałem okazję go spotkać. I pamiętam, jak ojciec Góra powiedział kiedyś taką ciekawą rzecz, jak radzę sobie na parafii. Uśmiechnąłem się i mówię: ach, proszę księdza, to był mój pierwszy rok w kapłaństwie. Czego to ja nie robię na parafii? Takie dzieła, takie, to robię, tamto robię. Uśmiechnął się do mnie i mówi: pamiętaj, że kiedy podsumowałeś Boże dzieła, jeżeli podsumowałeś w ogóle to, co robisz, to znaczy, że to nie ma nic wspólnego z Bogiem. Bożych dzieł nie da się podsumować. Boga nie da się ująć w te nasze ramy. Chciałbym króciutko powiedzieć jedną historię z jego życia. Jeżeli się pomyliłem, przepraszam. Natomiast czasami w historii ludzi świętych, jak czytamy, jest coś takiego, że legenda a prawda bardzo się zacierają. Czyli tak bardzo chcielibyśmy, żeby pewne rzeczy były, faktycznie takie były, że każdy dodaje coś od siebie. Z czasem nagram oddzielny odcinek w ogóle o ojcu Janie Górze. Natomiast jest to dla mnie wyjątkowy człowiek, który tak był zapatrzony w Jezusa, miał bardzo mocny charakter. Jego marzeniem było to, żeby sprowadzać Młodych ludzi na drogę wiary. Bardzo chciał zorganizować spotkanie, i zresztą mu się to udało. Po 100 tysięcy młodych ludzi przyjeżdżało na spotkanie do Lednicy. 100 tysięcy młodych ludzi. Natomiast jakie były początki? Pojechał do Jana Pawła II z prośbą o błogosławieństwo, wiedząc, że nie ma żadnych pieniędzy na stworzenie tego dzieła. Marzył tylko o tym, czyli jego marzeniem było to, żeby ludzie wreszcie poznali Pana Boga. Miał jakiś upatrzony teren, natomiast nie miał żadnych pieniędzy na to. Jan Paweł II pobłogosławił go, mówiąc: słuchaj, masz od dzisiaj Boże błogosławieństwo. No i ten non-stop myślał, sprowadził nawet architektów, którzy już zaczęli mu planować budynki, pomimo tego, że to nawet nie była jego działka. Taki wariat. I w pewnym momencie do kancelarii weszła kobieta zapłakana, która mówi: ojcze, jest straszna rzecz, ale straszna rzecz, ponieważ mam mnóstwo pieniędzy, a nie mam Bożego błogosławieństwa. Moja jedyna córka umiera, jest nieuleczalnie chora. Wydałam pieniądze, duże pieniądze na to, żeby udało się uratować, ale się nie udało. Ojcze, mam mnóstwo pieniędzy, a nie mam Bożego błogosławieństwa. I tak jak Jezus w dzisiejszej Ewangelii zaczął, wiecie, prowokować tę kobietę, zaczął mówić do niej w taki sposób i ona to wszystko przyjęła, nie obraziła się na niego, Jan Góra zareagował podobnie. Ponieważ on się zaczął cieszyć, śmiać, podniósł ręce do góry i mówi: jest! Proszę pani, cudownie się składa, bo ja nie mam pieniędzy, a mam Boże błogosławieństwo. Jak ta kobieta zareagowała? Jak jej było przykro. Co musiałaby powiedzieć, w ogóle pomyśleć osoba, która przychodzi do księdza po pomoc i radę, a słyszę takie coś. I on mówi: proszę pani, pani wraca do domu. Pani córka jest zdrowa. Ale kiedy pani później będzie chciała pomóc, to pani przyjdzie i porozmawiamy. Wiadomo, no wyszła obrażona. Nie dziwię się. Ale wróciła do domu i okazało się, że jej córka, już nastoletnia córka, została uzdrowiona. Czyli podobnie jak w relacji tutaj z Jezusem. W związku z tym przyszła po jakimś czasie do ojca i mówi: ojcze, chcę ojcu pomóc w tym dziele. Tylko ojciec mi powie, no ile potrzeba takiego wsparcia finansowego. No ojciec się uśmiechnął, mówi: nie, no co pani, no przecież wiadomo, że pomagać trzeba bezinteresownie, a ja potrzebuję kilku milionów. I ona mówi: dobrze. Okazało się, że to była jedna z najbogatszych Polek. Kobieta, która tak bardzo pomogła i dzięki temu mamy ośrodek na Jamnej i dzięki temu mamy Lednicę, spotkania młodych ludzi. Zresztą ojciec Jan Góra, to też jest dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie, faktycznie żył Bogiem. Tak bardzo żył Bogiem, że kiedy przed świętami Bożego Narodzenia, jeżeli nie mam nadzieję, że nie pomyliłem faktów, przepraszam, tak bardzo lubię jego osobę, że czasami chciałbym dopowiedzieć coś od siebie za dużo. Natomiast wyszedł, żeby mówić Słowo Boże do ludzi. Kazanie. No i w pewnym momencie się zatrzymał, zawiesił i mówi tak: jejciu, Ja zrobiłem wszystko, co prosił mnie Bóg w moim życiu. Zrobiłem wszystko. Zatem, Panie Boże, jestem Twój. Zbaw mnie, Panie. Amen. Usiadł i chwilę później umarł na mszy świętej. No właśnie. To jest świętość. Mam nadzieję, że kiedyś będzie świętym Kościoła katolickiego, pomimo różnych jego słabości. Mam taką nadzieję i będę mógł mówić, spotkałem i rozmawiałem ze świętym. Więc dzisiejsza Ewangelia, historia, którą wam przytoczyłem, dla mnie to jest całość. Pamiętajcie, żarliwa modlitwa, gorliwa modlitwa, pełna zaufania. No tak, nie rzucajcie Panu Bogu ochłapów. Nie rzucajcie ochłapów Bogu. Pokażcie, że żyjecie wiarą. Niech to będą godziny spędzone na modlitwie, oczywiście nie kosztem obowiązków, ale ja nie wierzę, że wy nie macie czasu. Nie wierzę. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.